Od 5 do 7 milionów złotych może kosztować renowacja sklepień w głogowskiej kolegiacie. Świątynia tych pieniędzy nie ma, ale co jakiś czas włodarze słyszą zapewnienia z różnych stron o chęci pomocy. Nie inaczej było w ubiegłym tygodniu, gdy ten zabytek odwiedzili m.in. przedstawiciele władz województwa oraz parlamentu. Zapewnień o wsparciu czy wstawiennictwu nie brakowało i oby tylko nie skończyło się na obietnicach, bo nadzieje są duże.
Myśliwych z kartami, niektóre są widoczne tylko lupą, nie? Dlatego jest genialny ten Klara.
A jak jest cenny i ważny, to niech świadczy fakt, bo myśmy pisali do ministra i kultury, i ministra spraw zagranicznych.
Wizyta w tym najstarszym głogowskim zabytku trwała kilkanaście minut. Oprowadzający gości proboszcz parafii kolegiackiej mówił o potrzebach.
Właściwie moglibyśmy w bardzo szybkim tempie zakończyć tą kolegiatę, a potrzeba nam takiego wsparcia, bo przypomnę, mamy dokumentację techniczną, która ma swoje walory czasowe też. Musimy w odpowiednim czasie to wykorzystać.
Marszałek z kolei przypomniał, że na odbudowę dolnośląskich zabytków w tym roku przeznaczone zostało ponad 5 milionów złotych.
Na przyszły rok też będziemy chcieli taką wielkość pieniędzy przeznaczyć na odbudowę i zawsze każdy obiekt, który jest zabytkowy, może starać się właśnie o dofinansowanie samorządu województwa dolnośląskiego.
Niestety, jak sam przyznał, ta pomoc z województwa jest zbyt mała.
To nie są duże pieniądze. Duże pieniądze to niestety trzeba będzie albo z programów operacyjnych, albo z ministerstwa.
Nie da się ukryć, że w naszym regionie największej pomocy może udzielić KGHM. Tę sprawę pilotuje głogowska posłanka Ewa Drozd, ale na razie bez konkretnych efektów. Pani poseł nie traci jednak nadziei, podobnie jak proboszcz.
Praktycznie za pieniądze, które moglibyśmy odbudować całą kolegiatę, takie było zainteresowanie pana prezesa podczas różnych uroczystości, tych centralnych, które się odbywały w kolegiacie z okazji Dnia Hutnika. Ja właściwie wtedy nawet próbowałem powiedzieć oficjalnie, że KGHM mógłby sobie czynić to za honor, że odbudowuje kolegiatę nie jako sponsor, tylko jako mecenas.
Ja nikogo nie chcę naprawdę przymuszać, ja chcę przekonać do tego, że warto tu zainwestować, że te pieniądze pokażą, jakim dziedzictwem kulturowym możemy się pochwalić. I ja myślę, że rozumie to pan prezes.
I mając kontakt bezpośredni z panem prezesem, też go bardzo prosiła i zainteresowała tym, żeby właściwie temu zabytkowi pomóc. I to myślę, że ma bardzo ciekawe przełożenie.
Był to okres wakacyjny, pan prezes wrócił z urlopu i w bliższym czasie na pewno wspólnie z księdzem Rafałem taką rozmowę przeprowadzimy.
Sądzę, że jest duże zainteresowanie ze strony pana prezesa i do tego dojdzie.
Czekamy więc na dobre wieści z KGHM-u, a przynajmniej na dziś uzyskaliśmy deklarację ze strony marszałka.
Ja myślę, że tak jak zawsze kolegiata może liczyć na pomoc samorządu województwa dolnośląskiego.